Trójka na biedę.
Trójka? Minimalnie trójka.
I seksu, seksu, seksu.
Ale, ale seksu czy dobrego seksu, bo to jest różnica.
Zajebistego nawet seksu.
Bo mój kolega jeden mówi, że ma w domu dużo seksu, ale kurwa, w ogóle nie jest z tego zadowolony. A ile, ile dzieci?
I dużo seksu.
No tak.
Więcej jak ja.
Znaczy inaczej, może uściślijmy, dużo dobrego seksu, a nie dużo seksu, bo to nic nie mówi, tak?
Dzieci jak ja. Tak, i więcej dzieci jak ja.
Czyli... I?
Ile Bozia da?
Czyli ile?
No nie wiem.
No tak mniej więcej, no. Tak realnie.
Mogliby mieć parkę najmniej.
To jest pani...
Ale ty nagrywasz?
No, to,
To jest, to jest pani mama Fabjana. Nie słuchaj, nie słuchaj.
Zdrowia, miłości.
I ucieka.
No nie wiem, no spełnienia wszystkich marzeń, dużo dzieci.
A właśnie ile? Ile?
Dużo, tuzin.
Ale nie, ale tak realnie, realnie.
Realnie. Dużo miłości, dużo szczęścia, dużo kasy, dziewczynki, chłopczyka, dziewczynki takiej ładnej jak Aneta, faceta takiego przystojnego jak Fabjan.
Nie.
No i tyle.
Nagrywasz, dobra. Dobra.
Najlepszego cioci i wujka.
Zdrowia przede wszystkim i żeby zawsze was szczęście nie opuszczało.
O, oby, oby, a tak nigdy w życiu nie ma, że zawsze, że, że, że jest zawsze szczęście. Zawsze musi być jakieś nieszczęście, żeby było szczęście.
ja Na tym, jak tego, to mówię, lubcie się, szanujcie się.
Powiedz po włosku już.
Po
Dobrego na nowej drodze życia, dużo miłości, zrozumienia.